Siema Mrągowo. A, ale wam amfiteatr odpicowali, co? Kurde. Zgłosiliście się do programu Pimp My Amfiteatr? Kurde, nie, super, niesamowity. 5000 ludzi i żadnego to i to ja. Ktoś za to beknie, nie? <laughs> Ale dobra, nic tam, to nie moja sprawa. Na wakacjach jesteście, co? Na wczasach. Fajnie jest, co? Wypocząć sobie nad jeziorkiem. Żaglówką popływać, łódką, rybę zjeść w smażalni. Uważajcie na smażalnię ryb. Tam jest dużo takich, wiecie, haczyków. W smażalni ryb to ty jesteś rybą. Podchodzisz do lady. Dzień dobry, świeże są te rybki? Proszę pana, oczywiście, że świeżutkie dziś rano, złowione w tym jeziorku. Co pan poleca? Dorsza. I co to jest to menu? Co tam jest napisane? O co tam chodzi? 7 zł za 100 gram. Co to jest, kurna, jakiś kalambur? Co to jest, rebus? O co chodzi? Co? Gdzie tak jest? Pójdziesz do burdelu, będzie na cenniku 7 zł za kilogram? I nie wiesz, co przyjdzie. Prostytutilla. Dobra. Żebyśmy się źle nie zrozumieli, ja uwielbiam wczasy nad jeziorem, nad morzem. Można sobie fajne, fajne widoki pooglądać, co nie, chłopaki? Fajne, co? Chodzą te sztunie rozebrane, nagie, półnagie. Na plaży, na promenadzie, opalone, sexy, niunie takie, co? Chłopaki, jak? Jest, co? A! Single się odzywają, zajęty się nie wychyli. Facet to jest jednak miękka faja. Pewnie, że tak. Co ja nie wiem? Facet to taki fajuch. Wy wszyscy jesteście fajuchy. Płochliwe, strachliwe fajuchy. Boicie się swoich kobiet. Oszukujecie je. <laughs> Jestem pierwszym artystą wygwizdanym w Mrągowie. Ale słuchajcie, facet to jest taki... Oszukujecie swoją kobietę... Oczywiście. Oszukujecie swoją kobietę, bo się boicie jej reakcji, jej gniewu. Co? Dobra, uwaga! Kto z was, drodzy panowie, uważa, że jego kobieta ma za małe piersi? Ręka do góry.
Singiel. <laughs> Tak jest. Myślisz, że cię nie widzę? Fajuszki! Brzydko! Oszuści! Brzydko. Uważasz, że jestem za gruba? Nie. Chciałbyś, żebym miała nogi jak ta laska? Nie. Chciałbyś, żebym była szczuplejsza, miała większe piersi? Nie. Uważasz, że twoja kobieta jest za gruba? Powiedz jej to. Jesteś za gruba. Masz osobne wejście do Tesco. Jesteś za gruba. I zdejmij, dziewczyno, ten krzyżyk, bo ludzie myślą, że stoję przy Giewoncie. Powiedz jej. Bądź mężczyzną. Powiedz jej, jesteś za gruba. Co się stanie? Czego się boisz? Że co ci zrobi? Zostawi cię? I co? Będziesz płakał za za grubą? Zacznijcie być facetami, a nie fajuchami. Jak ona chce obejrzeć komedię romantyczną, ty mówisz nie. Ja chcę obejrzeć Szybcy Nadzy Wściekli. Albo Masakra Wiertarą 4. Swoją drogą bardzo przyzwoity pornos. Męskie filmy. A, i polecam DVD z całego serca. Broń Boże kino. Kino to jest masakra, a jak idziesz z dzieckiem, to jest w ogóle hardcore, jest pozamiatane. Chodzicie z dziećmi do kina, wiecie jak to jest. Co robi kino z dzieckiem? Wchodzisz do kina, zapach popcornu jest powalający. Od wejścia. Wiemy, oni to robią celowo, żeby dziecko, które wejdzie z rodzicami, od progu dostało po nozdrzach. Popcorn! Mamo, ja chcę popcorn! Mamo, popcorn! Popcorn, popcorn, popcorn! Się wydaje, że z tym dzieckiem coś się dzieje. W końcu matka kupuje mu ten popcorn, nie dlatego, że go kocha, czy że chce mu sprawić przyjemność, tylko żeby siary nie było na całe kino, że nie potrafi go wychować. Jeszcze do męża: Andrzej, zrób coś, to też twoje dziecko. A Andrzej? Mnie oczywiście zawsze doszedł. <laughs> Nie. Mnie oczywiście zawsze w kinie przyszpili, więc lecę do toalety. Toalety w kinach są super. Kabiny zawsze zajęte. Nie wiem, tam się chyba ludzie koncentrują przed filmem. Albo dzieci srają po popcornie.
Zawsze zajęte. Więc lecę na tym ciśnieniu tej sali kinowej, bo się boję, że nie zdążę. Oczywiście zawsze zdążę, przecież to jest pół godziny reklam. Macie taką schizę jak ja w kinie? O jest, zaczyna się. To już jest film, to już jest film, nie? To trailer. Teraz jest film, nie, trailer, nie, film, nie, trailer, nie, nie wiem. Teraz mi taką siekę z mózgu zrobili, że ja dopiero w połowie filmu się wyluzowałem, że to na pewno nie jest trailer. Ale największa frustracja, słuchajcie, w kinie. Wyobraźcie sobie, siedzę w wygodnym fotelu, przede mną wielki ekran, nagle światła gasną. 50 głośników robi mega czad. Włącza się bardzo wciągający film, chyba najważniejsza scena w filmie i nagle przede mną... Gościu, kurna, tam już nic nie masz, pogódź się z tym! Oczywiście za 5 minut znowu, bo tam się jeszcze lód rozpuszcza. Pożegnam się z wami taką, się pochwalę, bo wymyśliłem spot reklamowy. On niedługo będzie leciał w telewizji. On leci tak. Kanister benzyny 100 zł. Bilet do Warszawy 120 zł. Płonący budynek PZPN-u bezcenny. Miłych wakacji, cześć!